A więc Ślęża czy też Sobótka stanowiła niegdyś religijny ośrodek kultu solarnego plemion Celtów oraz miejscowych Słowian, zaś początki owego kultu solarnego sięgają odległej epoki brązu, zaś jego upadek przypada na początek czasów chrystianizacji tych terenów między dziesiątym a jedenastym wiekiem. A było tak, ponieważ mimo chrztu Polski za czasów Mieszka pierwszego, czyli mniej więcej roku dziewięćset sześćdziesiątego szóstego, kraj jeszcze przez długi czas był areną walki nowego chrześcijaństwa ze starymi wierzeniami, które to Kościół zwał pogańskimi. A jeśli chodzi o Słowian i oddawanie czci bogom, to zwykli oni to robić przede wszystkim w domu, ewentualnie w jakimś świętym gaju, na wzgórzu, bądź przy wyróżniającym się w okolicy starym wielkim drzewie. Przez co też Sobótka dla miejscowych Słowian i nie tylko była idealnym miejscem do kontaktu z bogami. Bezspornie okrzykniętym najwspanialszym i najstarszym obiektem słowiańskiego kultu, do którego ściągali nie tylko Celtowie i Słowianie, ale przybysze z całej Europy.